Środek zimy, pełno śniegu, a ja kupiłem kolejny motocykl. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów, oto Suzuki Gladius. Jeżeli w tym odcinku będę się trochę jąkał czy zapowietrzał, to przepraszam z góry, wybaczcie, ale jest dosyć zimno i żuchwa mi zamarza. Z drugiej strony nie chcę tutaj też stać dwie czy trzy godziny, bo to nie jest tak, że film, który trwa osiem czy dziesięć minut, jest nagrywany w kwadrans. Tak więc do boju, kowboju. Wielu motocyklistów uważa, że jest to najbrzydszy jednoślad, jaki kiedykolwiek wyprodukowano, no przynajmniej najbrzydsze Suzuki. Z chęcią poznam wasze zdanie, co wy myślicie o Gladiusie, no ale nie ma co ukrywać. Ten motocykl, gdy został zaprezentowany, różnił się diametralnie od swojego poprzednika, czyli od Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt, który był produkowany od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w dwóch generacjach do dwa tysiące ósmego. W dwa tysiące dziewiątym wypuszczono właśnie Gladiusa i wszystkim szczęki opadły, ale raczej nie z zachwytu. O ile ta kratownicowa rama robiona na okrągło troszeczkę przypomina rozwiązanie z pierwszej generacji S V, no to ogólnie cała reszta kształtów, takie to jest wszystko ślamazarne, tęczowe. Nie wiem, jakich słów mogę użyć, aby YouTube mi nie zbanował tego filmu. E, powiem tyle, gdybym wybrał się do Stanów Zjednoczonych, to pojeździłbym tym motocyklem w miejscowości Gaylord w stanie Michigan. Ale wiecie co, tak szczerze mnie to guzik obchodzi, jak motocykl wygląda. Bardziej dla mnie liczy się to, jak jeździ i ile kosztuje, bo ze względu na to, że właśnie Gladius nie jest pożądany, to jego ceny aktualnie są dosyć atrakcyjne. Musicie mieć to na uwadze, że niektóre sprzęty, jak na przykład pierwsza generacja Suzuki Hayabusa, kosztuje praktycznie dwukrotnie więcej niż Honda C B R tysiąc sto X X Blackbird, a motocykle te, jeśli chodzi o parametry, nie różnią się od siebie znacznie. Tak więc myślę, że warto korzystać z tego typu okazji, zwłaszcza że mamy tutaj bardzo wyjątkowe rozwiązanie, czyli widlasty silnik, rzecz naprawdę rzadko spotykaną. Oczywiście za chwilę przejdziemy szczegółowo do parametrów technicznych tego sprzętu, ale jeszcze w międzyczasie bardzo istotna informacja. Zanim kupicie jakikolwiek samochód czy motocykl, sprawdzajcie numer V I N. Ja to zrobiłem na Car Vertical i z tego co widzicie, nie ma tutaj żadnych zapisów odnośnie uszkodzeń. Całe szczęście, motocykl nie jest kradziony. Ostatni wpis dotyczący przebiegu to pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Zaraz to sobie porównamy z tym, co wyświetla się na liczniku. I z takich ciekawostek jeszcze ostatni segment. Motocykl ten został sprowadzony z Włoch w roku dwa tysiące trzynastym. Pamiętajcie, że na rynku jest mnóstwo sprzętów po solidnych bombach, także lepiej faktycznie je sprawdzać przed zakupem, zwłaszcza że z kodem rabatowym JARPEN macie do trzydziestu procent zniżki na zakup raportu. Wracając do silnika tego potworka średniej klasy, mamy tutaj widlastą dwójkę z kątem rozwarcia cylindrów, który wynosi dziewięćdziesiąt stopni. Pojemność to sześćset czterdzieści pięć centymetrów sześciennych. W zaokrągleniu wszyscy i tak mówią na to sześćset pięćdziesiąt, zgodnie z nazewnictwem S V.
Moc natomiast to siedemdziesiąt parę koni mechanicznych. W porównaniu z poprzednikiem Gladius pali mniej, do tego emituje mniej zanieczyszczeń do środowiska, dysponuje delikatnie wyższą mocą, a moment obrotowy w niższym i średnim zakresie obrotów, czyli tam, gdzie go najbardziej potrzebujemy, jest troszeczkę wyższy. Do tego zbiornik paliwa ma czternaście i pół litra pojemności, a to oznacza, że można naprawdę sobie pojeździć, zanim zapali nam się światełko rezerwy. Oczywiście trzeba będzie to zweryfikować na własnej skórze, ale może poczekajmy, aż śnieg się stopi. Tego typu motocyklem miałem okazję jeździć w szkole jazdy, przynajmniej przez pierwsze dwie godziny, następnie wsiadłem na S V sześćset pięćdziesiąt i tak dokończyłem kurs. Z tym, że gdy przyszedł moment egzaminu, okazało się, że muszę zdawać na Gladiusie. I spotkała mnie tam dosyć ciekawa niespodzianka. Przed jakąkolwiek jazdą zostałem zapytany o to, aby pokazać zbiorniczek płynu hamulcowego hamulca tylnego. I wiecie co? Ja się tutaj tak przyjrzałem, myślałem od razu pokażę, tak jak w S V, przecież był tutaj. Większość motocykli ma właśnie w tym miejscu, niedaleko pedału hamulca. Tak patrzę, szukam, spoglądam. Tu jest dziureczka. Tego mój instruktor mi nie pokazał, także stresik malutki był. Jeżeli będziecie zdawać właśnie na Gladiusie, to zapamiętajcie ten drobny szczegół. Jak już wspomniałem o szkołach jazdy i o egzaminach, to oczywiście warto zaznaczyć, że jest wiele powodów, dla których te motocykle, właśnie S V i Gladius, były i są wybierane do tego typu zastosowań. Jednym z powodów jest na przykład wysokość siedziska, która wynosi siedemdziesiąt osiem i pół centymetra, a więc troszeczkę mniej niż w poprzedniku i w standardowych motocyklach, co jest na pewno ułatwieniem dla niższych osób i w tym właśnie dla kobiet. Czyli że co? Kupiłem babski motocykl? Naprawdę ciekawi mnie, co macie do powiedzenia na temat Gladiusa. Jak odbieracie ten motocykl? Z chęcią będę czytał wasze komentarze, ale to oczywiście nie koniec odcinka. Warto dodać jeszcze kilka kluczowych informacji. Na przykład masa własna to dwieście dwa kilogramy, a więc jakoś super lekko nie jest. Z tym, że ze względu na to, że siodełko jest w miarę nisko, to tej wagi aż tak nie odczuwamy. Felgi w Gladiusie mają siedemnaście cali, szerokość tylnej opony to sto sześćdziesiąt, a więc super sportowo nie jest. Szerokość przedniej gumy natomiast to sto dwadzieścia i z tego co widzę, tutaj jest założona torówka. Tym motocyklem raczej tak ostro nikt nie jeździł. Dla zawodnika tego typu guma jest już bezużyteczna, a na drogę, gdzie takich pochyleń nie ma, spokojnie jeszcze wystarczy. Tarcza z przodu ma dwieście czterdzieści milimetrów, a tarcze z przodu dwieście dziewięćdziesiąt i właśnie warto odnotować, że są tutaj dwie. Co do nazwy jeszcze, Gladius to z łaciny miecz, którego używano w Imperium Rzymskim od trzeciego wieku przed naszą erą do trzeciego wieku naszej ery.
Przy czym był to miecz tak spopularyzowany, że ogólnie tę nazwę używano do każdego miecza. Tak jak kiedyś mówiono na wszystkie sportowe buty Adidasy, a na każdy terenowy samochód Jeep. Ale czy ta nazwa jest odpowiednia? Czy to Suzuki jest naprawdę tak ostre jak Gladius? No niekoniecznie. Prawdę mówiąc, to jest naprawdę łagodny i przyjazny motocykl. Oczywiście moc swoją ma. Charakter również niespotykany. V dwa robi swoje, jest bulgot, jest ciągnięcie od samego dołu. Podobne rozwiązanie można znaleźć w Monsterze, z tym, że Monstera w tej cenie kupicie znacznie starszego. I pamiętajcie, że w Monsterach macie Desmo. Jeżeli ktoś to serwisuje na bieżąco, spoko, ale tam nie chodzi tylko o przebieg na paskach, ale również o ich wiek. Te paski w Desmo trzeba wymieniać co dwa lata, a praktycznie nikt tego nie robi, a jak robi, to nie sprzeda wam raczej sprzętu zaraz po wymianie. I z drugiej strony, jeśli mówimy o podobnym roczniku, a ten Gladius jest z dwa tysiące dziewiątego, to w przypadku Włoszczyzny trzeba wydać znacznie więcej pieniędzy. Także summa summarum, jeżeli komuś się podoba ten motocykl albo nie przeszkadza mu tego typu wygląd, to jest to naprawdę ciekawa oferta.